Rozpoczynamy Integrity Partners Security Days.
To już 17. edycja Integrity Partners Security Days. W tym roku nasze wydarzenie jest wyjątkowe z dwóch powodów. Gościmy ekspertów z ponad 100 organizacji i aż 12 firm technologicznych jest partnerami naszego wydarzenia.
We're expecting to meet security-conscious customers and have interesting chats around mobile security.
Obecność na takiej konferencji jest niezbędna dla rozwijania rynku i uświadamiania specjalistów od cyberbezpieczeństwa.
Tutaj podczas tej konferencji próbujemy pokazać synergię i połączenia pomiędzy nami jako poszczególnymi vendorami.
Bardzo dobrze jest widzieć, w jakim tempie rozwija się Integrity. Mam nadzieję, że to tempo nie tylko nie spadnie, co jeszcze bardziej przyspieszy i będziemy też częścią tego rozwoju.